Hejcia, dzisiaj Wam pokażę mniej więcej, jak żyją sobie moje przepiórki. Mam 4 kurki, 4 przepiórki i dzisiaj Wam chciałam właśnie pokazać, jak sobie żyją. Nagrywałam taki filmik już wcześniej, tylko uznałam, że trzeba go nagrać jeszcze raz. Pokażę Wam końcówkę z tego filmu. Teraz sobie ją zobaczcie. Słuchajcie, właśnie tutaj przyszłam i patrzcie, co to jest. Dwa jajeczka są. Także ja sobie je wyjmę i pokażę Wam coś. Mamy nasze dwa jajka. Ale co chciałam powiedzieć ważne. Widać, że te jajka po prostu rosną i no są wielkie. Zaniosę jeszcze do jajek, które mam w piwnicy, bo mam dwa jajeczka jeszcze z wczoraj. Jajeczka rosną razem z kurkami. A i co jeszcze ważne, na tym zdjęciu, na tym drugim zdjęciu, czyli na tym tutaj, możecie zauważyć właśnie, że każda kurka składa swój rodzaj wzorka jajeczek. I właśnie sobie tam poukładałam na tym zdjęciu w takim wzorku, że każde jajeczko jest od kurki mniej więcej tej samej. Ponieważ właśnie to jest bardzo ciekawa rzecz, że każda kurka niesie właśnie jajeczko zawsze z tym samym wzorkiem. No i na tym filmie możecie zauważyć dosyć dziwne poidło i karmidło, ponieważ one były zrobione przez mojego tatę, ale niestety okazało się, że się nie sprawdziły. O, poidło, jak widzicie... Oj, coś mi zabrały. Czekajcie. Poidło, jak widzicie, mam nowe kupione. To jest co prawda poidło od kur, bo to jest to na 3 litry. Ale właśnie już idzie do mnie na 1 litr, także będą miały na 1 litr, czyli będą miały właśnie takie jak mniej więcej to karmidło, ponieważ karmidło też kupiłam. Chyba karmideł i poideł takich nierobionych nie muszę Wam z bliska pokazywać. No ale tutaj widzicie, jak to wygląda, nie? No i to wygląda tak. Tylko jedna wada jest tego, że cały czas mi tutaj wrzucają słomę i zaraz ja to posprzątam i zaraz się z Wami widzę. No to tak, do jedzonka mają taki granulat, ja na to mówię, ale to granulat nie jest, to jest kruszonka. Specjalna do przepiórek, ponieważ właśnie takiej przepiórki potrzebują. Właśnie takiej specjalnej na swoją nieśność. Tutaj mam słomę ciętą, oczywiście nie jest z mojego ogródka, <laughs> ponieważ ja nie mam miejsca na ogródku, ale jest to słoma właśnie, żeby im było cieplutko. To jest właśnie wyściółka dla nich, nie? Ogólnie przepiórki muszą mieć obudowaną przynajmniej jedną ścianę, żeby czuły się bezpiecznie. Moje mają, jak widzicie, aż 3 obudowane. Są to one obudowane mi takimi panelami.
Żeby się czuły po prostu bezpiecznie. Przepiórki właśnie potrzebują 18 stopni, żeby się dobrze niosły. To jest bardzo ważne właśnie, żeby miały to 18 stopni, żeby im nie było zimno, żeby się niosły, bo jak mają poniżej tych 18 stopni, to po prostu przestają się nieść. No. Do poidła i do karmidła przepiórki muszą mieć dostęp cały czas, ponieważ mają one bardzo aktywny, energiczny tryb życia i po prostu muszą mieć dostęp. Oczywiście jak tam 5 minut nie będą miały na przykład, żeby uzupełnić czy coś, to nic im się nie stanie. Ale no już cały dzień na pewno nie wytrzymają, nie? Tego właśnie, żeby najlepiej by było, jakby miały cały czas dostęp. Oprócz tego tutaj klateczki, taki o. W przyszłości może będzie większa, ale na razie nic takiego nie planujemy. Mają jeszcze, przepiórki mają jeszcze na dworze wybieg, taki troszkę większy. Te moje przepiórki mają na dworze wybieg troszkę większy. Myślę, że Wam go w przyszłości pokażę. Zobaczycie właśnie go, bo właśnie dzisiaj na przykład siedzą w domu, ponieważ to dziwne, a jest wiosna, pada śnieg. I nie wiem, wczoraj była taka ładna pogoda, a dzisiaj pada śnieg. Dlatego jak jest ładna pogoda, to oczywiście są przepiórki na dworze, żeby się w domu nie męczyły. Ale jak jest brzydka pogoda, to siedzą w domu i w ogóle codziennie na noc wracają do domu, żeby po prostu nie zmarzły. I słuchajcie, jeszcze Wam powiem tak, że przepiórki bardzo często lubią sobie spać po prostu bokiem. Na początku osobiście bardzo się przestraszyłam. Myślałam, że coś po prostu się z nimi dzieje, że są chore albo coś. A okazało się, że jest to po prostu całkowicie normalna rzecz, że po prostu sobie <laughs> lubią spać na boku. No to dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu i zapraszam Was do oglądania kolejnych. Pa, pa!